Są tkaniny i ubrania, które potrzebują czegoś więcej niż tylko zwykłego prania i detergentu. No i takie z trudnymi plamami. Miele stworzyło zespół do zadań specjalnych. Z jednej strony odpowiednie funkcje w naszej pralce, z drugiej rewelacyjne kapsułki. Do prania codziennego system Twindows i Ultrafazy są idealne. Ale co zrobić, kiedy mamy jakąś sytuację trudną, kiedy nie wiemy, jakiego detergentu użyć i w jakiej ilości? Do tego przychodzi również z pomocą Miele i specjalny, kolejny, opatentowany, opracowany przez inżynierów Miele system dozowania CapDosing. Tego typu specjalne kapsułki. Kapsułka jest plastikowa, natomiast w 100% samo opakowanie nadaje się do powtórnego przetworzenia, dlatego nie martwcie się o środowisko. Jak dozujemy płyny do zadań specjalnych? Bardzo prosto. Intuicyjnie, jak zawsze w Miele, mamy specjalne miejsce, gdzie umieszczamy nasze kapsułki. Wkładamy, będzie słychać charakterystyczny klik. Zamykamy klapkę, zamykamy szufladę. Zadozowaliśmy detergent. Oczywiście musimy wybrać odpowiedni detergent na panelu sterowania. Czy to detergent typu odplamiacz, booster, który nadaje się idealnie nawet do prania w niskich temperaturach, czy detergent typu Cotton Repair. Jest to niezwykła kapsułka, która pomaga w odzyskaniu świeżości, w odzyskaniu kolorów tkaniny. Jest to swego rodzaju renowator tkanin. Jeśli chcecie przetestować wszystkie nasze kapsułki, zachęcam Was do zakupu serii Caps Collection. Wtedy macie w jednym miejscu wszystkie nasze detergenty, zarówno płyny piorące, odplamiacze, czy płyny do wełny, do puchu, czy do płukania tkanin. Idealne rozwiązanie na start. Jeśli zaaplikowaliśmy już detergent, no to musimy oczywiście wybrać odpowiedni ten detergent na panelu sterowania. Jest to również dziecinne proste, tak samo jak przy systemie Twindows. Wybieramy ikonkę kapsułek, przesuwamy w górę lub w dół i wybieramy odpowiedni piktogram, który znajduje się również na kapsułce, dlatego nie pomylicie się na 100%. Jeśli będzie to piktogram w kształcie trójkąta i kropelki, wybieracie OK i pralka jest gotowa. Wystarczy wcisnąć start i zaczynacie przygodę z naszymi kapsułkami. Zapraszam Was do Asi, ona więcej poopowiada Wam o plamach. Chodźcie ze mną, użyjemy również naszego detergentu Booster. Asiu, przede wszystkim przekazuję Ci kapsułkę, nasz odplamiacz Booster. Rozmawiamy o pralnictwie, natomiast nieodzownym elementem pralnictwa są oczywiście plamy.
Co poza detergentem, poza wyborem odpowiedniego programu możemy jeszcze wybrać, jeśli chodzi o pralki Miele?
Oprócz detergentu pralka może nam pomóc w usunięciu wszelkich zabrudzeń, które są na tkaninach. Jak to jest możliwe? Na panelu sterowania możemy wejść w kategorię plamy i aż z 23 rodzajów plam znaleźć te, które w danym momencie znajdują się na przykład na naszej koszuli.
Mamy wybrany już program bawełna. Szukamy funkcji plamy. I teraz wybieram brudne kołnierzyki, czerwone wino i kawę. Pojawia nam się na ekranie wskazówka.
No kiedyś takie wskazówki dostawaliśmy od swoich babci czy mam, natomiast dzisiaj pralka może być takim naszym przewodnikiem, jak idealnie doprać wszelkie zabrudzenia. Tutaj na przykład podpowiada.
Napełnić solą do odplamiania komorę pierwszą. Zobaczymy, co się wydarzy, gdy wcisnę OK. Wskazówka druga. Podać środek piorący na plamę.